Dany jest równoległobok A B C D, w którym A równa się minus dwa, sześć oraz B równa się dziesięć, dwa. Przekątne A C i B D tego równoległoboku przecinają się w punkcie P równa się sześć, siedem, a musimy obliczyć długość boku B C tego równoległoboku. Zaczniemy od narysowania równoległoboku. Mam tutaj równoległobok A B C D. Przekątne tego równoległoboku przecinają się w punkcie P. No i ja wiem, że punkt A ma współrzędne minus dwa, sześć. Wiem, że punkt B ma współrzędne dziesięć, dwa. I wiem jeszcze, że punkt P ma współrzędne sześć, siedem. Jeśli mam obliczyć długość boku B C, to przydałyby mi się jeszcze współrzędne punktu C. Na razie ich nie znam, więc oznaczę je sobie tak: X C i Y C, czyli pierwsza współrzędna punktu C i druga współrzędna punktu C. W równoległoboku jest tak, że przekątne dzielą się na połowy, to oznacza, że ten punkt P jest połową odcinka A C. Czyli jeśli weźmiemy sobie punkty A, C i P, punkty A i C to są końce odcinka, a punkt P to jest środek odcinka. I mamy taki wzór w tablicach matematycznych. Ten wzór mówi tak, że jeżeli doda się pierwszą współrzędną początku odcinka i pierwszą współrzędną końca odcinka i podzieli się to przez dwa, to wtedy dostanie się z tego pierwszą współrzędną środka odcinka. No to zróbmy tak. Mamy tutaj odcinek A C. Dodajmy do siebie najpierw pierwsze współrzędne pierwszego końca, czyli minus dwa, i pierwszą współrzędną drugiego końca odcinka, czyli X C. I jak to podzielimy przez dwa, to dostajemy z tego pierwszą współrzędną środka odcinka, czyli dostajemy z tego szóstkę. Z tego wychodzi sześć. No i właściwie z tego już możemy sobie obliczyć to X C, bo teraz jak pomnożymy wszystko razy dwa, dwójka tutaj pójdzie do góry i dwójka pójdzie tutaj, tutaj dwójki się skrócą, zostanie tylko to co u góry, czyli minus dwa dodać X C, został tylko ten licznik, a tutaj będzie dwanaście. Tą dwójkę przerzucam na drugą stronę i wychodzi mi, że x to się równa czternaście, X C to się równa czternaście, czyli pierwsza współrzędna punktu C. Teraz jeszcze druga współrzędna punktu C i obliczymy ją zgodnie z tym wzorem na bardzo podobnej zasadzie jak tutaj. Weźmiemy sobie kreskę ułamkową i teraz liczymy drugą współrzędną, więc bierzemy drugą współrzędną pierwszego końca odcinka, to jest sześć. Do tego dodajemy drugą współrzędną drugiego końca odcinka, czyli Y C. Dzielimy to przez dwa, tutaj tak jest w tym wzorze, i z tego dostaniemy drugą współrzędną środka odcinka A C, czyli dostaniemy z tego siedem. Ponownie wymnażamy wszystko razy dwa, tutaj dwójka i tutaj dwójka, tutaj dwójki się skracają, zostaje tylko licznik, czyli sześć dodać Y C, a tutaj dwa razy siedem daje czternaście. Szóstkę przerzucam na drugą stronę, dostaję, że Y C to się równa czternaście minus sześć, a z tego wychodzi osiem. To znaczy, że punkt C ma współrzędne, to jest jego pierwsza współrzędna czternaście, a to jest jego druga współrzędna, czyli osiem. Mam współrzędne punktu C, a teraz chciałbym jeszcze obliczyć długość odcinka B C. To na to będę miał drugi wzór.
I ten wzór mówi mi tak, że jeżeli mam punkty B i C i chcę obliczyć długość odcinka B C, może napiszę tutaj obok współrzędne punktu B. Punkt B ma współrzędne dziesięć, dwa. Teraz patrzymy tutaj i ten wzór mówi tak, że muszę w pierwszym nawiasie odjąć pierwsze współrzędne tego początku i końca. Zacznę od dołu, czternaście minus dziesięć, to podnoszę do kwadratu i potem w drugim nawiasie muszę popatrzeć na drugie współrzędne, czyli od dołu zaczynałem, biorę osiem, odjąć dwa będzie. Mam coś takiego i teraz wystarczy to policzyć. Tutaj mam tak, czternaście minus dziesięć to jest cztery do kwadratu, tu jest osiem minus dwa, czyli sześć do kwadratu. Potęguję, cztery do kwadratu to szesnaście, sześć do kwadratu to trzydzieści sześć. Po dodaniu wychodzi mi pierwiastek z pięćdziesięciu dwóch, ale to nie będzie jeszcze wynik końcowy, bo z takim pierwiastkiem jeszcze coś da się zrobić. Ja to rozłożę teraz na czynniki pierwsze. Najpierw sobie podzielę przez dwa, pięćdziesiąt dwa przez dwa to jest dwadzieścia sześć. Dalej no mogę dzielić przez dwa, to będzie trzynaście. No i trzynaście dzieli się już tylko przez trzynaście i dostaję z tego jeden. No i teraz tak, mam tutaj dwie dwójki i z tych dwóch dwójek, to jest taka para, z tej pary dwójek dostaję jedną nową dwójkę, którą daję tutaj na początek przed pierwiastek, a pod pierwiastek trzeba wpisać to, co się nie udało połączyć w pary, czyli tą trzynastkę. No i to jest wynik do mojego zadania.